Zapraszamy bardzo serdecznie, można się troszkę zagubić w tych korytarzach Nowohuckiego Centrum Kultury, ale jest co pooglądać, jest siła fotografii. Jedna wystawa to wystawa zbiorowa Krakowski Klub Fotograficzny, 75-lecie Nowej Huty. Wybraliśmy zdjęcia z archiwum naszego Krakowskiego Klubu Fotograficznego, wybitnych fotografów, członków klubu, którzy fotografowali Nową Hutę, jak powstawała, jak się budowała. Tutaj w tym momencie jesteśmy na wystawie Tadeusza Rolke. To są fotografie, które rzeczywiście robią wielkie wrażenie. W obiektywie sztuki, taki jest tytuł tej wystawy. To pierwszy, można powiedzieć, polski reportażysta Tadeusz Rolke. Zdjęcia z różnych wernisaży, które i przypominają postać choćby Kantora, Nikifora Krynickiego, choćby zdjęcia z wystawy Henry'ego Moore'a, która miała miejsce w Warszawie, a która była inspiracją dla Zdzisława Beksińskiego. Wojciech Moskwa także, Anita Andrzejewska i Zdzisław Beksiński w Szarej Galerii. Będzie można sobie przypomnieć te zdjęcia, które są w naszej kolekcji, które mamy, które raz na jakiś czas pokazujemy. Materie nieoczywiste, czyli tak troszkę przefiltrowane pod kątem i portretów, i tych nieoczywistych materii, które Zdzisław Beksiński w latach 50. wykorzystywał do robienia zdjęć.